Witam bardzo serdecznie. Razem z Pumą dotarliśmy do Portugalii. Jesteśmy w domu portugalskiej piłki, jak mówi o tym miejscu Roberto Martinez, a więc selekcjoner reprezentacji Portugalii. Przylecieliśmy tutaj, żeby zaprezentować nowy model znanych Wam butów Puma Future. To jest ósma generacja tego bucika, który jest już na mojej nodze, ale też po to, żeby Wam pokazać ten ośrodek, bo jest naprawdę inspirujący, a w Polsce przecież toczy się dyskusja o tym, gdzie powinna mieszkać nasza reprezentacja.
Jesteśmy w ośrodku treningowym reprezentacji Portugalii. Ostatnio w Mediolanie nam nie poszło, ale wzmocniliśmy swój team o niejakiego Kuba Polkão.
Każdy gol, a strzelę dzisiaj mnóstwo, będzie tak celebrowany. Jeden z dedykacją dla Mai, bo jej obiecałem.
Razem ze mną drugi mój ulubiony po Wojciechu Manie polski youtuber, a więc niejaki Kłesek, z którym zagramy w pewne wyzwanie. Twój ulubiony klub to?
FC Barcelona.
Teraz na zmiany wymieniamy piłkarzy FC Barcelony i mamy na to 10 sekund. Kto nie odpowie, przegrywa. Bo z obecnej kadry, bo tak to będzie trwało 2 godziny.
Dobra, no to robimy to. Dobra, dawaj, ty zaczynaj.
Wojciech Szczęsny.
Robert Lewandowski.
Gavi.
Araujo.
Pedri.
Czekaj, nie wiem, czy mówiłeś Gaviego. Koundé, dobra, nie wiem, czy mówiłeś Gaviego. <laughs> Koundé.
Inigo Martinez.
Nie może powtórzyć, nie?
Nie może.
Dobra, Garcia. Garcia.
Jak ma na imię?
No Eric.
W Hiszpanii to...
Eric Garcia.
Dobrze. Ferran Torres.
No to Fermin Lopez.
No to Lamine Yamal.
Rafinha.
No to Pau Cubarsí.
Iñaki Peña. <laughs>
Astralaga.
Okej. Dobra, robią się nam tutaj... A, dobra, Fati.
Dobrze. Balde.
Okej, dobra. Martin.
Co Martin?
No Martin.
A jak ma na imię?
Jezus, nie wypadło mi.
Muszą być imiona.
Dobra, no to mogę zmienić, tak?
Dobra, Gerard Martin, ja ci podpowiem.
Dobra, Gerard Martin, dobra.
Frenkie de Jong.
Oj! Kto jeszcze nie był? Cubarsi?
Był.
Był.
A, Skucha, niestety. No Pau Cubarsí niestety. Kłesek przegrał ze mną w swoją grę, ale na boisku za to da z siebie więcej. To było pytanie?
Nie wiem.
Nie, jako youtuber powinien być przygotowany.
Jesteśmy na początku naszego eventu. Za moment selekcjoner reprezentacji Portugalii Roberto Martinez wylosuje nasze grupy. Zobaczymy, z kim ten as zmierzy się na boisku. Jest gotowy, moim zdaniem. Nie było go w Mediolanie, ale dzisiaj będzie czarował.
Buty Future zostały stworzone z myślą o tym, aby uwolnić kreatywność graczy na boisku. Future 8 mają nową cholewkę Fusion Fit. Słyszałeś? A dodatkowym wsparciem jest dla nich podeszwa Flexgility, umożliwiająca zwiększoną rotację i elastyczność, co przekłada się na możliwość odważnej gry przy maksymalnej prędkości. To właśnie my. My będziemy dzisiaj na maksymalnej prędkości ze zwiększoną rotacją.
Jak oceniasz koszuleczki w Łodzi?
Szczerze, top. Przyjemne, wygodne. Same strzelają bramkę, mam nadzieję.
Słuchajcie, będziemy brać udział nie tylko w turnieju, ale także w sesji treningowej, którą przygotowali tutaj trenerzy, którzy pracują w ośrodku treningowym reprezentacji Portugalii, bo to nie tylko pierwsza reprezentacja, ale reprezentacje młodzieżowe, piłka kobieca, beach soccer, futsal, także wszystko się tutaj dzieje. Trwa sesja treningowa przed turniejem, który się niebawem zacznie, zorganizowana przez profesjonalnych trenerów, którzy są tutaj zatrudnieni w ośrodku Federacji Portugalskiej, także fajnie sobie zrobić coś takiego, choć ja się oszczędzam, bo uważam, że najważniejsze to powinien pokazać w turnieju. Pamiętacie tego człowieka? To jest Honza Weber z Czech. Czekamy 147 dni na to, jak Zbigniew Boniek przyjmie wyzwanie.
Zibi Boniek, 150 dní, kamaráde, how is it possible?
Nice.
Zibi, you have to do this, promise. Come on, be a man.
Nie coś
Wierni widzowie Foot Trucka pamiętają, że rok temu doznaliśmy sromotnej porażki na turnieju, który organizowała Puma, więc jak prawdziwa polska drużyna sięgnęliśmy po posiłki i cała nadzieja w gościu, który 4 lata nie grał w piłkę i ma nas uratować.
taki, żeby...
Nie spodziewam się niczego dobrego po naszym występie. Ale damy się wszystko.
To przynajmniej niskie oczekiwania, nie? Może być tylko lepiej.
Polkoś na razie jeszcze nie pokazał swoich prawdziwych umiejętności, bo trzymamy to oczywiście na turniej, bo na razie takie gierki, no to przecież też nie mogliśmy się wypstrykać tak z naszej gwiazdy, więc za chwilkę regeneracja, masażyk, sałenka.
Wodzi, to jest twoja woda? Czy nie?
Patrz, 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 co się dzieje.
Oh man!
A!
Ja mam challenge, żeby...
Tomasz Lewandowski. Great.
Zaczynamy od 2 punktów, czy 5 i 10. Celujemy w 25 punktów. To będzie top.
Dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, co się wydarzy.
Podnieś. Piły, piły! Chodź, masz tu. Oh, almost 10, almost 10. He's professional Polish player from national team.
Dawaj, dawaj, dawaj piłki.
You know? Yeah. We are not, it's not about technique. You know?
The most talented guy in our...
It's a Polish future.
Wodziu, ile miało być?
What do you have to say?
What? Say something.
2 points. Przepraszam.
I hope for future, better future for Polish football.
Polkoś, jaki jest twój cel?
Dyszka. Chociaż.
Dyszka w sumie?
Nie, no żartuję. Cokolwiek trafić, wiesz? 4 lata w piłkę nie grałem, pamiętajcie. Przez kontuzję kolana, ale wracamy. W wielkim stylu, mam nadzieję.
Zobaczymy, możliwe.
Wow!
Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, bo...
Brawo!
Piły mu dawać!
Gdzie masz tu piłę?
Oh, sorry. It was for two.
Łodziu, podaj piły. Trzymaj.
Brawo, Polkoś, wygrałeś.
Ile było? 10?
Więcej od Wodzia na pewno.
O, zmęczyłem się. Ale mówiłem, że będzie 10. Chyba było 10.
Co jest najważniejsze w Lizbonie? Future, a konkretnie Puma Future 8, czyli te oto piękne buciki. Proszę bardzo, które ja nie ukrywam, że już przetestowałam na boisku, dlatego wiedzę praktyczną posiadam niemałą. A teraz idziemy zaczerpnąć trochę wiedzy teoretycznej i dowiemy się o tych butach wszystkiego.
The biggest differences between the current Future and the previous Future is basically the introduction of our new outsole system, which introduces actually many different pods. And by that, it offers different functions under your foot. So in the back, you have a bigger plate, which is giving you stability and support. But then on the forefoot, you have a smaller plate, which actually gives you the flexibility which you need for agility. And then as well, with the introduction of the correct placement of the studs, we also offer 360 movement for the player to always be unpredictable when he's trying to play the game.
Well, first of all, I love the design. I love the color. I think it's like a great, you know, has great colors in it. I also think that the fact that it's fit to women's feet as well, and like Puma being one of the only brands to do that and the first brand to do that, that's very special as a female footballer. I think like it's good to have brands that cater to our needs and that help us perform even better.
So when it comes to the women's fit, it always starts with the last, obviously, because the last is what determines the fit of the boot. And women's feet and men's feet are very different. So our innovation team and working with us, we researched and analyzed a lot of women's feet, and then we basically made those changes specifically on the last, applied it to the shoe, and then also not just on the last, but also on the upper itself. So we have a softer heel, and we have a bit more tightness around the midfoot. But then most importantly, what we receive very good feedback from our female players is the sock liner, or the insole. We made it a bit softer as well and a bit thicker.
Our tactics for the game is simple. Four games, four clean sheets. You have only one job.
4 seconds and it's not.
You have only one job, Honza. I jesteśmy na zero z tyłu, a z przodu coś na pewno wpadnie, więc spokojnie.
Na pewno?
Na pewno.
Obiecujesz, Wiśnia?
No, obiecuję. Obiecuję, za Portugalię! Za mój kraj! So actually we need 7 plus goalie?
No.
Or 6 plus goalie?
6 plus goalie.
6 i bramkarz, dobra.
Trochę biegania będzie.
No powiem ci, że to... Okej, yeah, I know. Jest, bojo to jest nawet 8 po 8 za duże moim zdaniem. No ale pan powiedział, że to wyzwanie, więc to będzie nasze wyzwanie. Trening interwałowy uważam za rozpoczęty!
Łodziu, dawaj! Aj, aj, aj.
Co się stało, Maja?
Moim zdaniem w tym momencie Tomek Włodarczyk nie zawinił, tylko Honza, a miał tylko one job, nie?
Dokładnie.
One job miał.
Honza miał tylko jedno zadanie. Tylko jedno zadanie miało zachować czyste konto w 4 meczach. W 20 sekundzie stracił bramkę. Wraca Lipi.
Powrót, powrót!
Uwaga! Son!
Honza!
2-0. Heung Min Son na 2-0. Dobrze!
Tak jest!
Jest 1-2, kontaktowa bramka.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Brawo! Brawo! Patrzcie, jak biegnie, parek biegnie. Trzymaj go, Kesek! Brawo! Nie no, Kesek jest naprawdę... Brawo, Kesek!
Polkoś, jak pierwsze wrażenia?
Kiepsko, no 4 lata bez grania jednak czuć to na boisku w każdym kontakcie z piłką.
Ale coś tam na skrzydełku próbowałeś, no widziałem.
Ale w akcji bramkowej wziąłem udział. Asysta drugiego stopnia. Nieźle.
Mówi się, że przestrzeń w futbolu to wszystko, ale przestrzeń jest naszym przekleństwem. Za dużo miejsca na boisku. Wymyśliłem taktykę na następny mecz. Zainspirował mnie polski Guardiola, czyli Michał Probierz. Strzelać celnie, bronić szczelnie. Mam nadzieję, że się dostosują. Honza! Czyste konto! Po czesku jak jest?
Nula.
Albo?
Nula si při hře trošku, no.
Czyste.
No cóż, z każdym meczem coraz gorzej.
Brawo.
Yeah, let's do it.
Czyste konto, nie było czyste konto. Repka Pumy, nie ma czyste konto. Ale moim zdaniem nikt nie biegał.
Protože někdo neběhal. Somebody wasn't running and passing to the opponents.
Exactly, but ja myślę, że to jest wszystko kwestia tych koszulek, dlatego mam plan, że na następny mecz zmieniamy na białe.
Przynajmniej jeden potrafi grać w piłkę. Brawo, Kesek.
Kesek! Gola, dawaj jeszcze raz!
Naprawdę to, jak ten zawodnik dzisiaj wygląda, tak się go ogląda, sprawiło, że aż musiałam pójść po popcorn.
Nie czyste konto, ale nie ma to znaczenia.
Wygrali!
Wygrali!
Ale.
Brawo, Kesek.
Widziałeś?
Kurde, piękny gol.
Widły.
Pierwsze zwycięstwo, pierwsze zwycięstwo.
Pierwsze historyczne zwycięstwo teamu Europa Wschodnia Puma w tym drugiej edycji tego turnieju.
Po trzeciej? Najlepiej się czułem po pierwszej, tak szczerze.
Odzwyczaiłem się od tego uczucia. Odzwyczaiłem się od tego uczucia, ale co mogę powiedzieć? Chciałem podziękować przede wszystkim całemu sztabowi szkoleniowemu. Bez ich ciężkiej pracy by tego nie było. Nie przyjechalibyśmy tutaj. Muszę powiedzieć, że kibice jeżdżą za nami po całej Europie, co jest wspaniałe. Odkładają pieniądze, ostatni grosz wydają na to, żeby polecieć za nami, ale robimy to dla nich!